Cześć, witamy po przerwie. Łukasz Grass i Forrest Gump jest moim gościem.
Dzień dobry.
<laughs> Przypominasz mi Forresta Gumpa, no bez dwóch zdań, Maciek, to jest...
Tak, zwłaszcza w tej scenie, kiedy zaczął biec i mu rosła broda, tak.
Tak, tak. A tak naprawdę Maciej Piotrowski, reżyser, scenarzysta, między innymi Dzień Dobry TVN, producent, lektor i ultramaratończyk. Jesteśmy na Stadionie Narodowym. Po twoim maratonie, w którym mówisz szczerze, że to był ten moment, kiedy po przekroczeniu mety miałeś tą przemianę wewnętrzną. Na czym ona polegała?
Polegała na tym, że kiedy walka pomiędzy moim półmaratonem a maratonem, czyli pomiędzy marcem a wrześniem, to było absolutne bronienie się przed aktywnością fizyczną. To było, ja kompletnie nie rozumiałem, po co mam biegać, dlaczego jest mi to potrzebne. Nie czułem potrzeby przemiany. Docierały do mnie już te pierwsze sygnały, impulsy, one się gdzieś tam przeplatały z myślami o bieganiu, natomiast jak stanąłem na mecie, jak założyłem medal, jak pokonałem 42 kilometry,
Ważąc 120 kg.
ważąc 102, no wtedy pomiędzy marcem a wrześniem udało mi się jakąś piąteczkę zbić przez tą taką minimalną aktywność, tak?
No, zakładam, że wodę straciłeś.
No pewnie tak, no, ale byłem na pewno lżejszy nieco niż na tym półmaratonie.
<laughs> Tak.
I stanąłem na linii mety, założyłem medal i pomyślałem sobie, będziesz ciężkim idiotą, jeśli te 42 kilometry wyrzucisz teraz do piachu. Jeśli wrócisz do poprzedniego trybu życia, jeśli nie podpisałeś właśnie takiego cyrografu, takiej deklaracji. Tu teraz, zresztą był wyjątkowy maraton, to była meta zorganizowana wewnątrz stadionu. Tam była taka atmosfera, nawet jakby <laughs> przybiegłem na tyle późno, że już było prawie pusto.
<laughs> Domyślam się.
To no tak, no, maraton zajął mi 5 godzin 26 minut.
Tuż przed zamknięciem stref chyba 6 godzin jest limit?
6,5 chyba był warszawski.
No.
No tak, no ale 5 godzin 26 minut dla mnie to się kompletnie nie liczyło. Ja się czułem jak zwycięzca, ja czułem, że dostałem jakąś drugą szansę, tak? To jest, oczywiście to są takie słowa, które każdy, kto tego nie przeżył, może mówić, że jakieś górnolotne, wymyślone, że sobie to gdzieś tam zbudowałem. Znaczy, nie da się opisać tego wrażenia.
No nie da się, ale ja cię rozumiem doskonale, o czym ty mówisz.
Nie da się. I pomyślałem sobie, że tak, po pierwsze dziękuję Bogu, że przeżyłem. Tak, bo mówię, ja później jak opowiadam znajomym, mówię o tym maratonie, że to była moja nieudana próba samobójcza, bo to się mogło dla mnie skończyć fatalnie. Znaczy mogło nie wytrzymać serce. To, że ja w ogóle skończyłem bez żadnych kontuzji, z jakąś lekką kontuzją później rozcięgna podeszwowego, To naprawdę cud, więc jakby ta droga i ta metoda to nie jest coś, czym ja chcę zarażać ludzi, bo absolutnie trzeba mówić i podkreślać, to jest nie tędy droga, trzeba to do tego dochodzić. Natomiast no, ja uległem tej takiej fascynacji, rozpoczęła się błyskawiczna droga zdobywania korony maratonów, biegania wszystkich półmaratonów, maratonów jeden po drugim. Potrafiłem biec maratonów wrocławski, krakowski, poznański, Dębno.
Czy nie ma w tym przesady, jeżeli mówimy, że ty byłeś wtedy jak Forrest Gump?
Tak, tak.
Wybiegłeś i nie przestawałeś biec.
Tak, tak. Ja przebiegłem 12 maratonów w krótkim czasie. Wszystkie biegi biegałem z różnymi grupami biegowymi, chudłem.
No to taki polski Forrest Gump jesteś.
Troszkę tak. Ale równolegle też zmieniało się moje życie, jeśli chodzi o życie związane z jedzeniem i z dietą. Zacząłem...
Aha, właśnie, to jest ciekawe. Obaj pochodzimy ze świata medialnego. Wiemy, jak wyglądają sytuacje po różnych medialnych imprezach albo na imprezach medialnych i wiemy, jak wygląda to stresujące życie. I jak szedłeś, musiałeś się też, powiedzmy szczerze, wyrwać chyba trochę z tego środowiska i z tego pociągu, w którym ten świat medialny jedzie. Odstawić na bocznicę, bo jak i szedłeś na imprezę, wszyscy no, sięgali po alkohol, papieroski, jakieś jedzenie, a ty co?
Wiesz co, to jest tak, że nie wiem, czy tak tylko i wyłącznie w przypadku mediów, czy tak jest w ogóle, że czasami życie weryfikuje, że jest grupa przyjaciół, znajomych i relacje oparte o imprezki.
Nie, jasne, wszędzie, tylko ja mówię o naszym środowisku, bo te znamy, tak?
No tak, no ale to jakby ci, którzy przestali być ze mną w kontakcie, bo łączyła nas tylko jakaś część imprezowa, no to po prostu tak, naturalna selekcja.
Naturalna selekcja.
Natomiast ja tego wtedy nie zauważałem, dlatego że absolutnie pochłonęło mnie inne nowe środowisko. Pochłonęło mnie środowisko ludzi, którzy zakładają buty, idą do parku, biegają i pochłonęło mnie środowisko ludzi, którzy interesują się tym, co wkładają do organizmu. Ja przeszedłem na weganizm. Ta droga,
Ale czy tak samo szybko jak odstawienie papierosów? Bo papierosy, alkohol poszły bez problemu.
wiesz co, chyba jestem w życiu człowiekiem, który musi stawiać sobie bardzo wysoko poprzeczkę. To znaczy, jak mówię ludziom, że jednocześnie jednego dnia, 6 września 2013 roku rzuciłem mięso i przetwory zwierzęce, przechodząc na wtedy semi-weganizm, bo zostawiłem tam w diecie jajka, założyłem, że ryby mogą się trafić i od czasu do czasu owoce morza. Jednocześnie rzuciłem papierosy, jednocześnie rzuciłem alkohol, to mówią, stary, no zwariowałeś. A, no i zacząłem biegać, tak? To więc jakby zrobiłem 4 rzeczy, które do tej pory były dla mnie zupełnie obce. Ale ja lubię jak mam dużo trudniej, tak jak mam dużo trudniej, więc natychmiast zacząłem konsumować też nową jakość życia.
Wszystko albo nic.
To znaczy zacząłem uczyć się, no bo okazało się nagle, że jeżeli masz wybór, jesteś wszystkożercą, jesteś wszystkożercą, jak sobie zestawisz listę rzeczy, które jesz i ludzie mówią, ale co ty jesz? A później się okazuje, że <laughs> przechodzisz na dietę roślinną, to ona ci się nie skraca, tylko wydłuża.
Wydłuży?
I to, no tak, mówisz to z perspektywy osoby, która o tym wie, natomiast jak tłumaczę to ludziom, ile poznałem nowych produktów żywnościowych, ile poznałem sposobów czerpania białka, energii, ile poznałem sposobów łączenia i przerabiania.
Zdecydowanie.
Cholera, ciecierzyca da się zrobić jako deser, jako kotlet, <laughs> jako klopsiki, wiesz, z jednej ciecierzycy można zrobić tyle rzeczy, że
Ja jestem fanem tych postów twoich na Facebooku o chlebie, jak co ty robisz. Ale to wyjaśnij, właśnie miałem ciebie zapytać, co, bo aż mnie przeraziło, jak zobaczyłem ostatni ten.
no,
Mówisz, że smalec robiłeś.
tak.
Jaki smalec? Że smalec to wiadomo, z czego się robi normalnie.
No ale to jest kwestia nazewnictwa. Ludzie sobie przyjęli, że kotlet powstaje z mięsa, a smalec powstaje tak.
A właśnie.
No to <laughs> odwieczne rozmowy o tym, jak możesz nazywać smalec coś, co jest z fasoli.
Słoniny.
Tak, robię taki smalec, że połowa Półwyspu Helskiego na Kaprze, gdzie mój smalec jest słynny, nie wie, że je smalec z fasoli, z białej fasoli, z cebuli, bo smakuje, pachnie jak smalec robiony z tłuszczu zwierzęcego. Dziś jestem w 100% weganinem. Nie jem rzeczy przetworzonych, jem rzeczy roślinne, nie jem rzeczy, gdzie skład chemiczny jest dłuższy niż nazwa towaru. Kupuję rzeczy, robię sam, nauczyłem się gotować i tak dalej. No, jakby zrezygnowałem z usług przemysłu spożywczego, który jest dzisiaj tak naprawdę tylko opakowaniem śmieci. To po Rich Rollu był drugi ważny człowiek.
Wiesz, dotknę cię, to żyje, czy z hologramem rozmawiamy?
Żyje, żyje, żyje.
Żyje.
Scott Jurek. Znaczy to jest, tak,
Scott Jurek. No i miałem przyjemność rozmawiać ze Scottem Jurkiem. Jest fantastycznym człowiekiem.
fascynująca opowieść o biegającym weganinie, który jakby po Richu ugruntował tylko to, że jakby no da się przebiec Appalachy w rekordowym tempie, tak, no, nie jedząc mięsa, tak, znaczy, słuchajcie, to jest tak, że energia, jaką dostałem, możliwość budzenia się o 4:30 przed pracą, ja nadal pracuję w mediach, mam mnóstwo zajęć, ale ja w życiu bym nie wygrzebał się jedząc i pijąc różnego rodzaju energetyki, uwielbiałem energetyki, o 4:30 na trening.
Nie jedząc mięsa.
Ja mam teraz tak, że wstaję 4:30 i idę na 2 godziny biegać z moim psem bądź bez psa, bo okazało się, <laughs> że adoptowałem huskiego, który nie chce biegać.
<laughs> No, nie, to jakiś ewenement.
Nie wiem. Muszę sprawdzić, co z nią nie tak. Natomiast idę na trening, robię 2 godziny treningu, wracam do domu i zaczynam dzień. Znaczy, ja już sobie nie wyobrażam życia bez diety roślinnej, bez biegania, bez ruchu, bez ultramaratonów, bez gór, bez...
Powiem Ci, że rozmowa z Tobą, Maciek, dzisiaj, i to mogę powiedzieć nieudawaną satysfakcją i szczerze, należy do jednej z najważniejszych w moim życiu.
Cieszę się.
Nie tylko ta, bo my się znamy jak łyse konie przez kilka lat i za każdym razem, jak rozmawiamy na ten temat, to ona, mimo tego, że ja Cię tam zainspirowałem na początku, to teraz Ty mi dajesz takiego kopa, że
Znaczy nie, no jesteś ojcem chrzestnym tego sukcesu na pewno. To jest w ogóle bez tych spotkań, bez tego <laughs> treningu i bez rzuconego hasła wolniej. To tak, ja będę zawsze pamiętał i powtarzał, że znaczy tego się bez ludzi nie da zrobić. Znaczy ludzie potrafią cię ściągnąć tak doskonale w dół i posadzić i powiedzieć, że się nie da, bo było takich wielu. Tylko trafiłem na takich ludzi jak ty, jak Piotrek, który na siłę próbował mnie zapisywać i zapisywał skutecznie na te półmaratony, maratony, na innego Piotrka, który jest biegaczem, ultramaratończykiem, który mi pokazał góry i pokazał inny aspekt. No, ludzie, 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 ludzie.
ludzie, ludzie, atmosfera. Maciek,
Rich Roll, Scott Jurek.
bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Ja również.
Naszym gościem był polski Forrest Gump. Maciej Piotrowski, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.